Czy ty myślisz, że to...
Dupę jebany, kurwo!
Ja... Nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak.
Adaś, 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 spokojnie.
Rzeź w końcu dla ciebie.
Kurwa, kurwa, gdzie ty jesteś?
Soroko, spoko.
W przedszkolu jesteś?
Robimy to? Robimy to?
Kurwa, robimy to, cwaniaku.
Robimy... Nie, bo szczekasz, nie, szczekasz teraz, szczekasz teraz. Szczekasz, gadasz, wyjdź do walki. Wyjdź do walki.
Adam, Adam, weź mikrofon. Adam.
Wychodzisz?
A,
Nie denerwuj się, stary, mi ciebie szkoda jest, stary. Ja wie, ja, ja, ja rozumiem, że ty wszedłeś do tego świata, rzucili cię na głęboką wodę.
Adam,
I jest mi z tego, poczekaj, jest mi w chuj przykro.
Adam, chcesz walczyć z Tyburskim, czy nie?
Jest mi w chuj przykro, bo mi jest go szkoda, naprawdę.
Ale, ale teraz to mu dokuczasz, bo on nikt go nie rzucił na głęboką wodę, on jest jakby świadomy sam tego, co, co chce.
Nie, nie, nie. Dobrze, to się okaże, to się okaże, to się okaże tak naprawdę.
No kto, kto go rzucił na głęboką wodę? To jest dorosły facet, sam podejmuje decyzję. No teraz, no, no Paweł, ja jakby nie chcę się z tobą, wiesz, targować, ale teraz to tak jakby, no obrażasz go.
Dlatego mówię, no na każdego przyjdzie pora.
Okej, no zaatakował cię.
Ale ja, ja nikogo tutaj, kurwa, nie obrażam.
To czemu mówisz, że ktoś go rzucił na głęboką wodę?
Przyszedłem, przyszedłem walczyć, przyszedłem walczyć. Przyszedłem po walkę, nie kurwa krzyczeć, wyzywać się, rozumiesz?
No okej. No, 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 to, no to zapytaj, czy chce z tobą walczyć.
Czy widzisz, żebym ja zaczął, to on kurwa zaczął z pyskiem do mnie, kurwa. Po pierwsze. I każdy, kto to ogląda, to widzi. Ja jestem spokojny. Ja przyszedłem się napierdalać, nie gadać. Bo nie, nikt nie chce ze mną walczyć, dlatego gadam.
Mordo, no to przyjdzie pora, powiedziałem ci, że przyjdzie pora. Powiedziałem ci, tak, kurwa.
Ale ten mówi przyjdzie pora, ten mówi przyjdzie pora, kurwa pora.
Kurwa, no i co, no to kurwa. To nie są święta, kurwa. Co? Kurwa, ani koncert życzeń, mordo, kurwa.
Posłuchaj, też nie, nie szufladkuj.
Ale ja nie mam życzenia, to, to jest życzenie ludzi, nie moje. To jest życzenie ludzi.
Posłuchaj, nie, nie szu...
Oni chcą zobaczyć, kurwa, jak się ludzie napierdalają, a nie jak w jedną stronną walkę, w której wiedzą, kto
Paweł, Paweł.
To nie będzie jednostronna.
wygra. Znaczy, z całym szacunkiem, Stifler, do ciebie, ja mam nadzieję, że pokażesz charakter i dasz dobrą walkę, ale...
Zajebistą, ja to wygram.
O, i to mi się podoba, no.
No i kurwa szacunek.
Ale, ale też ja, ja jestem osobą, która mierzy siły na zamiary i e, jestem, no, realistą.
Kurwa, dobra.
I, i wiesz, no, wkurwia mnie to po prostu. Tak samo Arab. Arab z Arabem też nikt nie chce walczyć.
Dobra, Paweł. A,
Dobra, mogę coś powiedzieć? Bo chciałbym też dokończyć. E,